Na starcie odcinka chciałbym wam przypomnieć jeszcze, że niedługo wrócą live streamy. Jeśli chcecie być na bieżąco, wbijcie koniecznie na Facebooka i zaobserwujcie mój profil na Facebooku. Nie tylko kliknijcie lubię to, ale również zaobserwujcie, wtedy na pewno nie przegapicie, kiedy takie live streamy się pojawią. Kiedy będzie pierwszy? Wszystko w swoim czasie, także jeszcze kilka filmów i na pewno dam wam taką ostateczną datę. Zaczynamy odcinek. No cześć, jestem zio, witam was bardzo serdecznie, witam się bardzo szybko z wami w kolejnym odcinku serii Minecraft Astroblock, dlatego że zaczyna mi się kończyć powoli tlen i zaraz zacznę tutaj umierać na tym księżycu, na którym wylądowałem. Jest drobny problem. Problem polega na tym, że w tym momencie generujemy za mało tlenu, żeby bańka powietrzna, która się tutaj tworzy, mogła się wytworzyć w pełni i dać mi tutaj jakiekolwiek schronienie. Kolejny problem jest taki, że nie mam dirta, żeby zasadzić drugie drzewo, bo napisaliście mi wy pod poprzednim odcinkiem, że zio musi być więcej drzew, wtedy będziesz produkować więcej tlenu. No i to byłoby wszystko spoko, tylko problemem jest to, że na ten moment niekoniecznie mam jakby możliwość posadzenia takiego drugiego drzewa. Dlatego moim zadaniem na teraz, na samym starcie, i to bardzo szybko, będzie znalezienie kolejnej wioski, wioski księżycowej kosmitów. Mam nadzieję, że znajdę ją gdzieś niedaleko. Biegniemy w jedną stronę póki co, żeby znaleźć dirta. Prawie 5000 łapek w górę zostawiliście pod poprzednim odcinkiem, bardzo wam za to dziękuję. Jeśli wam się ten odcinek spodoba, to również zostawcie tutaj łapkę w górę. Możecie to zrobić po prostu dla tego, żeby zrobić mi przyjemność, czy coś tam. No, w każdym razie, dobra, nieważne. Ruszam do przodu w poszukiwaniu jakiegokolwiek oznaku życia, bo to jest w sumie jedyna opcja, żeby w tym momencie znaleźć jakikolwiek dirt. Tutaj mamy meteoryt, który dopiero spadł. Ja na razie go... Nie wiem, czy mogę go zebrać. Mogę go zebrać, raczej nic mi się nie stanie od tego. Dobra, a meteoric iron na pewno się przyda. W tamtą stronę będzie moja baza się znajdowała. Musimy bardzo szybko to znaleźć, bo jeśli nie znajdę tego tutaj, to będzie naprawdę słaba sprawa z tym, że nie mam za bardzo jak zrobić sobie... <laughs> Jak zrobić sobie w tym momencie bazę na Księżycu, żeby móc sobie jakkolwiek, nie wiem, no zwiedzać to, co tutaj się znajduje, między innymi dungeony i tym podobne rzeczy. Dobra, w tym momencie, jak widać, jest troszkę lipka, także ja może na szybkim timelapsie tutaj pobiegam i spróbuję znaleźć to, czego szukam. Na całe szczęście nie zajęło to zbyt dużo czasu. Mamy wioskę, w wiosce znajduje się dirt. To jest bardzo ważne w tym momencie, żeby zrobić więcej drzewek. Tlenu mam zapas, więc uda mi się na razie tutaj jeszcze pobiegać. W razie czego, słuchajcie, zawsze mam komendę /station home, która pozwoli mi wrócić do domu, raczej na stację kosmiczną. No i to jest taka moja bezpieczna droga na ten moment. Mamy nawet sadzonki drzew, więc można spokojnie sobie pozbierać stąd kilka dodatkowych sadzonek. Która sadzonka da mi najwięcej liści? Wydaje mi się, że sprusowa sadzonka może być całkiem spoko opcją, dlatego wezmę sobie sprusową. Wiesz co, weźmy sobie tego dirta tyle, ile się da. I wezmę sobie również te kilka tych sadzonek. Sprusowe sadzonki wydają mi się być takie najbardziej racjonalne. One bardzo nisko im się zaczynają liście i tych liści jest chyba proporcjonalnie najwięcej w porównaniu do innych drzew. Także dobra, to mamy już mniej więcej klepnięte, to już wszystko wiadomo. Mamy również tutaj kosmitów w tych domkach, tylko nie wiem, czy mogę rozmawiać z kosmitami, bo chyba nie mam... Mam frequency moduł, czyli moduł, który pozwala mi po prostu rozmawiać z rozmawiać z kosmitami. Zobaczymy, czy w takim razie jesteśmy w stanie coś od nich kupić. Wydaje mi się, że oni mogą sprzedawać, uwaga, panie kosmito, oni mogą sprzedawać maskę tlenową, mogą sprzedawać pojemnik z tlenem, w razie czego, osprzęt tlenowy. O, możemy paliwo kupić u nich, to jest spoko. Spadochron, baterie, jedzenie w puszce, basic wafery, czyli takie rzeczy po prostu elektroniczne. No i mamy workbench schematic, który według mnie będzie naprawdę ważną rzeczą. Mam coś takiego jak moon buggy, chyba nie przy sobie, ale posiadam. Jak będę miał te 4 lunar szafiry, czyli księżycowe szafiry, to wtedy będzie można wymienić to na schemat rakiety tieru drugiego. No ale to później. Wiecie co, zaznaczmy sobie tak. Wioska, żebym przypadkiem tego nie zgubił. Także zostawmy sobie tutaj waypointa i biegniemy w tym momencie szybko. Muszę wrócić tam, posadzić kolejne drzewo i zobaczymy, czy mieliście rację, bo ja tego w sumie nie sprawdzałem i nie wiem, czy tak rzeczywiście będzie. Nasz oxygen collector, czyli zbieracz tlenu, który tam stoi, prawdopodobnie potrzebuje po prostu więcej liści, które ten tlen generują. Tylko nie jestem pewien, czy to naprawdę działa. Zaufałem wam na słowo w komentarzach i zobaczymy, czy się teraz przejadę na waszych radach, czy nie. Trochę dirta jest, mamy sadzonki, powinno się to udać, jeśli to rzeczywiście działa. <laughs> Zobaczymy. Słuchajcie, wybaczcie, że nie było kilka dni z rzędu odcinków z Astroblocka, ale niestety troszkę musiałem się poukładać z innymi sprawami, no i nie miałem też za bardzo kiedy siąść do tego i nagrać. Już teraz raczej będą odcinki na bieżąco, więc tego się nie martwcie. Jeśli nie widzieliście jeszcze nowej serii, która weszła wczoraj, to również wbijajcie obowiązkowo na kanał i zobaczcie, bo można sobie obejrzeć coś nowego, co będzie się pojawiało. Jeszcze nie ma nazwy, jeszcze też nie mówię tutaj, co to jest. Jeśli tego nie widzieliście, to po prostu wbijcie na kanał i sobie zobaczcie. Pewnie gdzieś w karcie również się znajduje. Ten tytuł odcinka to jest Kto wygra wyścig o diamenty. Dobra, docieramy powoli do domu. W tym miejscu, słuchajcie, posadzimy sobie od razu kolejne drzewko. Wydaje mi się, że ten oxygen collector, czyli to urządzenie, ono zbiera z obu stron. Więc posadzę sobie na przykład, o tutaj, o, zróbmy trochę miejsca. Myślę, że to będzie dobre miejsce. Posadźmy sobie jedną sprusową sadzonkę. No, sadzonko, proszę bardzo. No, myślę, o kurde, no, tyle liści to bym się nie spodziewał po takim drzewie. Uwaga! 150 na sekundę, a ten zużywa 160 na sekundę. To nadal jest za mało. Spróbujmy zrobić w takim razie jeszcze jedno drzewo. Jeśli to nie zadziała z tymi trzema drzewami, to już w tym momencie będzie po prostu dla mnie jakiś dramat. Okej, uwaga. W tym momencie 214 na sekundę udało mi się przewyższyć ilość tlenu, który będziemy generować względem ilości tlenu, który będziemy zużywać i w tym momencie, słuchajcie, jesteśmy w bańce powietrznej, taka niebieska bańka tutaj się zaczyna tworzyć. Ciekawi mnie, jaka jest maksymalna rozpiętość tej bańki, to też zaraz zobaczymy. No ale jest bombowo, słuchajcie, udało się to zrobić tak, jak powinno być, także hurra, dziękuję wam za tą radę, bo w sumie sam tego nie wiedziałem, jak to do końca działa. Dobra, i teraz tak, do czego jest mi ta bańka? Ta bańka jest mi po to, że jak stoję w niej, to po prostu nie schodzi mi tlen z moich butli tlenowych, to znaczy, że po prostu stoję tutaj w takiej bezpiecznej strefie. Co prawda nie mam też miejsca do ładowania tych tanków tlenem, więc to jest trochę taki drobny problem, ale to też myślę jakoś sobie kiedyś tam jeszcze wszystko zrobimy. Jeśli chodzi o zapas energii, to zobaczcie, że w tym momencie energia jest cały czas dodatnia. Mamy naładowane energią na maksa to wszystko. I informacja, że słońce się już nie... Że nie widać słońca, to znaczy, że na razie nie będziemy energii produkować. Co? Jest dziwne to określenie. No nic. W każdym razie, jesteśmy w tym momencie na Księżycu. Mamy nasze urządzenie, które nazywa się Dungeon Locator. I Dungeon Locator jest bardzo ważną rzeczą, bo Dungeon Locator wskaże mi miejsce, w którym znajduje się najprawdopodobniej podziemna baza, w której znajdziemy schematy do stworzenia rakiety poziomu drugiego. Jeśli ktoś z was oglądał Minecraft ewo, to powinien raczej wiedzieć, o co chodzi, bo tam po prostu dokładnie ta sama bajka się odbywała i dokładnie to samo robiliśmy. Dobra, mamy plecak. Spróbujmy do tego plecaka wrzucić rzeczy, które mi raczej się tutaj nie przydadzą. Z takich rzeczy to możemy tutaj jakieś zwierzaki dodatkowe, rury, te rzeczy raczej już nie będą potrzebne. Na ten moment przyda mi się na pewno miecz do walki z bossem, do którego zaraz będziemy zmierzać. No a reszta jest raczej nieprzydatna. No i oczywiście Zbyszek, który daje mi Night Vision. W ogóle możemy sprawdzić, czy już jest noc. Nie ma nocy. Noc też będzie widać po tym, że potwory zaczną nam się pojawiać dookoła na powierzchni naszej planety. Dobra, Dungeon Locator, pokazuj mi, w którą stronę do naszego dungeona i spróbujemy tam dotrzeć. Pokazuje mi tak mniej więcej, jakbyśmy szli na wioskę. Mam nadzieję, że to jest gdzieś wcześniej niż wioska, że nie będę musiał dużo dalej iść za tym. Okej. Tak patrzę teraz nawet na mapkę. To będzie widoczna dziura w dół. Nie wiem, czy kojarzycie to ogólnie. Będzie taka... <gasps> Champion Evolved Skeleton Withered Away. Co to znaczy? To jest jakiś dziwny komunikat, którego się nie spodziewałem. To będzie dziura, która wygląda mniej więcej w ten sposób. Nie, tylko to nie jest ta, bo to musi być taka idealnie pionowa dziura w dół. Zaraz ją znajdę. Słuchajcie, przebiegnę się kawałek w tą stronę, jak mi pokazuje mój Dungeon Locator, czyli lokalizator właśnie dungeonów i zobaczymy, gdzie to jest. Tak biegnę i biegnę i zastanawiam się, dlaczego nie zrobiłem łazika księżycowego. Przecież był też w osiągnięciach do wykonania i mógłbym naprawdę szybko się poruszać tutaj po księżycu. No nic, <laughs> póki co musimy dotrzeć do tego miejsca. Nie wiem, czy widzicie, ale właśnie zaczęła się noc. Na minimapce widać, że na ciemny kolor się wyświetla teraz ziemia dookoła mnie, więc po prostu mamy taką informację, że już raczej będzie ciemno i w drodze powrotnej raczej jakieś potwory mi się już gdzieś tam pojawią. Również wydaje mi się, że ten kompas, ten Dungeon Locator lekko skręcił w bok, to znaczy, że może się zbliżamy już w tym momencie do tego, do samego dungeonu, ale nie spodziewałem się, że jest to aż tak strasznie daleko. Także jeszcze prawdopodobnie kawałeczek mamy do przejścia. Zobaczcie, że jakby on cały czas wskazuje ten sam pojedynczy kierunek. Tylko kurde, masakra, przebiegłem chyba już 1000 kratek. Dobra, lecę tam, myślę, że to będzie całkiem niedaleko już teraz.
Okej, wskazówka nagle skręciła o 90 stopni, więc bardzo możliwe, że już się zbliżamy do tego, że już jestem bezpośrednio obok tego dungeona. Uwaga, to powinno być gdzieś tutaj. Słuchajcie, jak przejdę kawałek w bok, to być może to już zacznie skręcać. Albo i nie. Kurde no. Nie wiem, nagle skręciło i teraz mnie zastanawia, czy nie złapało mi jakiegoś innego dungeona w okolicy albo coś. Ja nie mogę, nie mam pojęcia, czy on działa w ogóle. <laughs> I teraz się zastanawiam, czy nie biegnę gdzieś tam, wiecie, w odmęty wszechświata, nie wiadomo dokąd. Mam nadzieję, że tak się nie okaże, że to raczej prowadzi mnie w dobrą stronę. Na ten moment ciężko mi to określić. Dobra, spróbuję się przejść jeszcze kawałek w tą stronę. Kurde, wskazówka znowu skręciła. I teraz wskazuje jeszcze co innego. Ja nie mogę, ej, kompletnie nie ogarniam, co tu się dzieje. Czekajcie, teraz skręciła w tą stronę. To znaczy, że być może już jestem obok tego, ale może i nie. Ja nie mogę, jak tylko się poruszam w przód lub w tył, to nagle ta wskazówka zaczyna wariować. Dobra, czekajcie, trzeba zobaczyć z góry, czy gdzieś tutaj widać taką lokalizację, jaka mi chodzi po głowie. Uwaga, to musi być coś tego typu, ale to nie było, to przechodziłem obok. Jeśli dungeon znajduje się gdzieś na dole pode mną, to najprawdopodobniej byłoby widać już wejście do niego gdzieś w okolicy, tylko właśnie mnie zastanawia, gdzie ono może być. To będzie raczej taka bardzo wyraźna, głęboka dziura. Być może to, o co widać tutaj na tym. Czekajcie, to w takim razie trzeba na południe kawałek zboczyć. Zastanawiam się, czy w ogóle to znajdę tutaj, bo zaraz się okaże jeszcze, że to w ogóle nie działa tak, jakbym chciał. I że to pokazuje mi zupełnie co innego. No ale jajca. Jestem naprawdę niezadowolony, nieusatysfakcjonowany tym, co tutaj się dzieje dookoła mnie. To są po prostu jakieś dziury, tutaj nic nie widać. Ja, z tego co pamiętam, to była dziura o odrobinę większa niż to. To jest takiej o wielkości, słuchajcie, jakbyśmy to zobaczyli. To będzie taki o otwór i on jest taki pionowy w dół, idealnie jakby ten, jakby po prostu dziurę ktoś zrobił nagle. No tylko tak jak patrzę, teraz to po prostu tego nie widać ani na mapie, ani nigdzie. Chociaż czekajcie, tutaj o jest jakby taki otwór, kawałek za mną. Kawałek za mną w tą stronę. Może zaraz przy samej wiosce się znajduje. Ja cię kręcę, po prostu jestem w tym momencie trochę zły, bo przeszedłem naprawdę spory kawałek, a teraz mi kompas zaczyna się odwracać w inne strony. No to nie jest to. <laughs> To nie jest to, to jest strasznie, strasznie nie to. Ale wiecie co, możemy wykopać sobie odrobinkę tych materiałów, tylko nie wiem, czy one mi się przydadzą. Ser? Ser nie pamiętam, w jakim był celu, chyba do jedzenia był, szczerze mówiąc. Tutaj pozostałe rzeczy to są tin, copper, raczej bez takich jakichś rewelacji. No i na samym dole oczywiście znajdują się te szafiry niebieskie, chyba nawet widzę jednego, żeby będę mógł wam pokazać. O, dokładnie tak. To są księżycowe szafiry, które są spoko opcją, bo za nie później można kupić na przykład inne jakieś dodatkowe gadżety i bajery. Że warto byłoby poszukać ich trochę tutaj. Co prawda, byle nie za dużo. Okej, coś ten creeper zwariował. Byle nie za dużo, bo one też raczej mi się nie przydadzą tak bardzo. To trzeba po prostu kilka ich zebrać.
Najlepiej właśnie te 4 czy coś, jak uda nam się zebrać nagle ten właśnie schemat tworzenia łazika księżycowego, to wtedy będziemy mogli go sobie wymienić na rakietę tieru drugiego. To się może przydać. No, tylko właśnie, trzeba byłoby znaleźć te 4. <laughs> Dobra, pobiegam tutaj chwilę, spróbuję znaleźć te gemy i spróbuję wyjść stąd i poszukamy może dalej tego miejsca, w którym najprawdopodobniej znajduje się ten dungeon. Dobra, piąty gem znaleziony, także w tym momencie jestem mniej więcej ustawiony, jeśli chodzi o ilość tych gemów na wymianę. Teraz spoko byłoby znaleźć tylko ten dungeon <laughs> jeszcze, to jest straszna lipa. Czy co, jak otworzę mapę, nie wiem, czy tutaj da się ustawić, żeby było widać tylko podziemia. Show mobs, animals, cave layers, ok. Tutaj, o, niewiele pewnie widzicie, ja też niewiele widzę, bo to jest tylko czarna plama na granatowym tle. Nie widać w ogóle, żeby był ten spawner gdziekolwiek. To powinna być taka bardziej prostokątna jakby struktura. No kurczę blade. Troszkę lipa. Dobra, wiecie co? W takim razie lecę na powierzchnię, poszukam tego. Jak się nie uda, to po prostu wrócimy do domu, zbierzemy tamten dokument, który... Go nie mam przy sobie, nie mam. Tamten dokument, który pozwala nam jakby, wiecie, skraftować łazik księżycowy i tamten dokument sobie wymienimy jedną sztukę na po prostu na te. Na, o kurde, oh, <laughs> na rakietę tieru drugiego. Nie będziemy musieli wchodzić nawet do dungeona tutaj. Trochę szkoda, bo wydaje mi się, że chyba jest, nie, jest tylko, są tylko jakieś NASA Workbench Schematic, tym podobne rzeczy. Nie ma chyba samego dungeona, który trzeba byłoby znaleźć. To nawet jest spoko opcja. Także fajnie wiedzieć. Słuchajcie, lecimy w takim razie do domu zaraz, tylko najpierw dotrę do bazy, którą sobie gdzieś tam sporządziłem. Jak tylko uda mi się wyjść na powierzchnię, a prawdopodobnie muszę to zrobić kopiąc się w górę, bo <laughs> niestety, ale dałem trochę ciała i zgubiłem miejsce, w którym wszedłem do tej jaskini. Dobra, lecę na powierzchnię. Największa lipa jest taka, że liczyłem na to, że uda się znaleźć ten dungeon i powalczyć z czymś tam, ale dobra, wiecie co, w sumie nie musimy tego dzisiaj robić. Myślę, że spoko będzie też po prostu przygotować się do tworzenia rakiety tego drugiego poziomu, no ale zaraz, jedna rzecz, jaka była mi potrzebna do robienia tej rakiety drugiego poziomu, jeśli dobrze pamiętam, to będzie deszcz. Deszcz, czyli taki materiał, który chyba da się znaleźć tylko i wyłącznie na Marsie. I ten deszcz, zaraz sprawdzimy, czekajcie, to jest nie w kompresorze, nie w craftingu, to właśnie tak, w kompresorze robimy Heavy Duty Plate tieru trzeciego, a tieru drugiego robimy z Meteoric Iron, dokładnie, czyli wiecie co, ja będę musiał tutaj jeszcze pobiegać trochę i pozbierać meteorytów, które będą spadały gdzieś w okolicy. To jest też ważna sprawa, bo dużo tego Meteoric Iron będzie potrzebne po prostu na to, żeby skraftować tyle tych płytek Heavy Duty Plate poziomu drugiego do skraftowania rakiety na lot w dalszy kosmos, że no. Dobra, to wszystko też w swoim czasie, słuchajcie, na razie zacznę zbierać po drodze to, co jest. Wrócimy sobie do domu i trzeba będzie pokminić też, jak zrobić w miarę szybki transport pomiędzy na przykład Księżycem a moją bazą, która znajduje się w kosmosie. Wróciłem do miejsca, gdzie jest baza i zastanawiam się teraz, co dalej. W sumie chyba powrót do domu będzie najrozsądniejszą opcją. Tylko teraz trzeba będzie zrobić prawdopodobnie jeszcze raz rakietę, którą będę mógł przylecieć tutaj, bo <laughs> no prawda jest taka, że straciłem ją w poprzednim odcinku. Kto z was nie widział, to zapraszam do niego, znajduje się w karcie. Także słuchajcie, komenda Station Home pozwoli mi wrócić do domu. Tutaj przygotuję sobie rakietę, pewnie już w następnym odcinku jakoś. I tak samo w następnym odcinku prawdopodobnie już wymienimy sobie nasze plany, które mam tutaj w tej skrzynce. Dokładnie tak, tu macie NASA Workbench Schematic Moon Buggy, czyli ten pojazd, który pozwala nam się poruszać po Księżycu szybko. No i może go zrobimy i może wtedy będzie łatwiej znaleźć nawet ten dungeon w przyszłym odcinku. To jest, myślę, całkiem niegłupi pomysł. No dobra, a w dzisiejszym odcinku co moglibyśmy zrobić z takich rzeczy, bo w sumie niewiele się wydarzyło. Myślę, że dobrym pomysłem będzie no, przygotowanie się do robienia tej rakiety tieru drugiego, tylko do niej będzie potrzeba jeszcze bardzo dużo tego deszu, czyli materiału z innych planet, czyli tutaj w tym przypadku z Marsa. Zastanawiam się też nad tym, czy nie zacząć robić skanera i tym podobnych rzeczy, chociaż z tego co pamiętam, sam mod skaner niewiele dawał, nie był zbyt przydatny, jeśli chodzi o poszukiwanie czegokolwiek, <laughs> ale on pozwoli nam otworzyć się na wszystkie po kolei narzędzia, które są później do przygotowania, także to jest chyba dobra sprawa, żeby zrobić sobie taki dobry starter. Dobra, poodkładam rzeczy, przygotujemy się do robienia tego skanera i zobaczymy, ile dzisiaj się uda jeszcze osiągnięć szybko zrobić. Pisaliście mi, że zniknął mi poziom, jak przyleciałem na planetę. Rzeczywiście mi zniknął poziom, ale poziom znika tylko na chwilę i po chwili się pojawia. To jest błąd związany z przechodzeniem pomiędzy różnymi światami. Tutaj w tym przypadku właśnie moją stacją kosmiczną, a Ziemią w poprzednim odcinku chyba, z tego co pamiętam, bo taką drogę właśnie wykonałem. Dobra, powoli zaczynam przygotowywać sobie wszystkie materiały, które są potrzebne do zrobienia tego skanera. Skaner jest bardzo prosty, mamy tutaj żelazne rzeczy, skompresowane żelazo, mamy frequency module, czyli to, co mam w tym momencie w ekwipunku. Jego skraftować można też bardzo szybko i bardzo łatwo, bo jest to po prostu super tanie. Jedyną rzeczą, którą trzeba zrobić z takich dziwactw, będzie plastik, a plastik robimy za pomocą dwóch papierów i jednych wood chippings w kompresorze. No i teraz mnie zastanawia, czy ja mam gdzieś ewentualnie papier, bo <laughs> to może być trochę większy problem. A jeśli nie mam, to trzeba od razu sprawdzić, jak to... O nie, mam, dobra. Już się bałem, że nie mam i że będę musiał szukać jakiegoś dziwnego rozwiązania. Na całe szczęście nie będę musiał tego robić.
Teraz tak, do tego kompresora wrzucamy to w ten sposób, że mamy wood chippings i mamy dwie kartki papieru. Włączymy sobie trochę prądu, żeby to doładować. Ok, no i teraz powinno już się udać tego zrobić. Na tym jednym ładowaniu, na jednym pełnym naładowanym akumulatorze on robi, jeśli dobrze pamiętam, chyba jeden cykl, czyli możemy jedną rzecz wykonać w elektrycznym kompresorze. Warto po prostu pamiętać o tym przy oszczędzaniu energii, jak chcemy to w miarę korzystnie zrobić, żeby nie marnować jej zbyt dużo. I teraz tak, żeby zrobić ten frequency module, chyba wszystkie rzeczy mam przygotowane. Dobra, iron plating. Iron plating robimy za pomocą żelaza w ten sposób i nuggetów żelaznych właśnie w ten sposób po bokach, tak jakbyśmy robili furtkę troszkę. W ten sposób mi to przypomina. Ok, zróbmy dwa, bo tyle będzie potrzeba do tego. No i teraz, żeby zrobić skaner, brakuje nam jeszcze tylko dwie sztuki skompresowanego żelaza. Ok, i mam nadzieję, że to wystarczy do zrobienia tego zadania, bo nie patrzyłem. Mam nadzieję, że tam nie trzeba żadnych kartridży. Nie trzeba. Ok, zgadza się. Mamy zrobiony skaner. No i skaner otwiera nam teraz drogę na robienie wszystkich pozostałych rzeczy. Jeśli chodzi o skaner, to nie zrobiliśmy tego do końca. Tak? Bo trzeba było jeszcze jeden skaner module zrobić. Common Ores, czyli powszechne rudy. No i teraz Common Ores, żeby wykonać, to musimy zrobić po prostu blank scanner module, czyli pusty moduł skanera i jedną sztukę węgla do tego trzeba. Cztery sztuki plastiku, jeden iron plating. Czyli widzicie, tutaj mamy takie kilka podstawowych materiałów, z których craftujemy wszystko. Cztery wood chippings mam przygotowane. Weźmy sobie jeszcze cztery sztuki kartek, bo one po dwa wychodzą nam tutaj przy tych craftingach. No i to powinno się udać zrobić w miarę sprawnie. Cyk, niech to się przygotuje. Jeden węgiel na pewno mam. I jeszcze potrzeba było tylko ten iron plating jeden wykonać, także to też powinno być całkiem szybkie. Proszę. Zobaczmy. Ok, przygotowane, wyłączmy sobie prąd i teraz można by to skraftować bardzo szybko. Jeden gotowy i drugi gotowy. Mamy ten moduł i mamy również zadanie ze skanerem ukończone. Otworzyliśmy zadania dookoła, wszystko można teraz robić. Zobaczcie, że tutaj jest aż tyle zadań po lewej stronie wymienionych, żeby rozpocząć tą zabawę ze wszystkimi tutaj dodatkowymi rzeczami. I mamy tak, mamy transporter. Nie mam pojęcia, czym on jest, prawdopodobnie to może być jakiś teletransporter. Flux capacitor, czyli bateria na energię. Mamy fluxomagnet. Nie mam pojęcia, czym są pozostałe rzeczy. <laughs> Mamy Inventory Survivalist Generator i chyba to urządzenie nawet gdzieś posiadam. Jeśli dobrze pamiętam. Nie, miałem Inventory Dev Generator, czyli z rzeczy typu Rotten Flesh by nam robiło energię w ekwipunku. W każdym razie moglibyśmy na przykład zacząć sobie robić coś pokroju Fluxbore, bo to będzie nam zastępowało nasze kilof. Będzie można wtedy zrobić sobie po prostu narzędzie, które kopie wszystko i jest bardzo wydajne przy tym jednocześnie. Także taki Fluxbore jest spoko opcją. Rzadką nagrodę zaraz będziemy odbierać, jak tylko dotrzemy do końca dzisiejszego odcinka. A sam Fluxbore, ten najbardziej podstawowy, możemy zrobić sobie z... Tutaj chyba wszystko jest z żelaza, zobaczcie, żelazne, żelazne. Tutaj jest drill head, który również jest z żelaza, no i tylko ta środkowa część, która jest z redstone'a, złota i z tego, z żelaza również. Także sporo żelaza potrzeba, troszkę redstone'a potrzeba i myślę, że można byłoby to szybko zrobić. Czekajcie, jeszcze tutaj skompresowanego żelaza było trochę. Także widzicie, większość tych craftingów to jest dosłownie chwileczka. Okej, zróbmy jeszcze to, jedną sztukę złota dodatkową potrzebuję. No i złoto chyba jest dla mnie dość dużym problemem teraz, bo ja złota tak naprawdę to nie mam zbyt wiele. <laughs> Złoto samo z siebie chyba dało się jakoś produkować, więc to też jest spoko. Chyba w kompresorze, tak. Glowstone dust i dwie sztuki żelaza i to nam daje dwie sztuki złota. I to jest chyba jedyna racjonalna opcja, żeby to produkować, zwłaszcza że mam bardzo dużo glowstone'a. To na pewno będzie dość szybkie. Ale dobra, teraz złoto nie jest największym priorytetem. Słuchajcie, robimy teraz fluxbore do końca i zostaje jeszcze tylko drill head przygotowane i mamy fluxbore przygotowany. Fluxbore z racji bycia narzędziem elektrycznym wymaga od nas energię. Żeby go naładować, najlepiej jest stanąć sobie w miejscu, w którym mamy ładowarkę taką jak tutaj. Wtedy nasz fluxbore zacznie się ładować energią, tylko tak, nie mam tutaj za bardzo energii w środku, więc warto byłoby też mieć na przykład właśnie taki generator ekwipunkowy i na przykład taki generator, jak gdzieś go tutaj miałem, czekajcie, zaraz, ja go chyba nie znajdę teraz, wiem, że on tutaj gdzieś się znajduje, tylko problem będzie generator, wpiszmy sobie tak i dwa razy naciśnijmy. On jest tu, proszę bardzo, Inventory Dev Generator. I ten generator będzie nam produkować energię z na przykład Rotten Flesha. Jeśli ustawimy sobie Rotten Flesh, to ten Rotten Flesh powinien być paliwem dla takiego generatora. I ten generator będzie wówczas nam ładować wszystkie narzędzia, które znajdują się w ekwipunku. Wygodne, bardzo fajna sprawa ogólnie. I teraz tak, jak tutaj to zrobić? Generuję Redstone Flux, czyli naszą energię, z dropów, które wypadają z nieumarłych mobów i one muszą się znajdować w slocie generatora. To znaczy, że tak, ten generator trzeba otworzyć, wrzucić tutaj ten Rotten Flesh i teraz ten generator powinien zacząć działać. Czekajcie, to jest napisane, żeby wcisnąć I, żeby zmienić jego tryb. Okej, on teraz chyba zaczął działać. Dokładnie tak. Zobaczcie, trzeba było z shiftem prawym przyciskiem myszy wcisnąć i wtedy ten generator zaczyna działać i on zaczyna nam prawdopodobnie doładowywać nasze narzędzia, tylko nie mam pojęcia, co doładowuje w pierwszej kolejności. <laughs> Ciężko to ocenić. No dobra, to jest spoko sprawa, na pewno to ogarnę też do następnego odcinka jakoś. Mamy dwa zadania zrobione. Z następnych rzeczy, zobaczcie, to jest na przykład karabin, którym będzie można strzelać do jakichś potworków. To też będzie w miarę wygodne i na pewno fajne do walki w dungeonach różnego rodzaju. Ten Inventory Survivalist Generator, on mnie zastanawia, jakie on ma... Czekajcie, wpiszmy to Survivalist Generator. On ma prawdopodobnie... Z czego on robi ten Redstone Flux? Z przepalalnych przedmiotów w slocie generatora. Spoko sprawa. Kurde, czekajcie, zaczyna brakować mi tlenu tutaj. Okej, to musi się szybko naładować. Włączmy tutaj tlen. Okej, jest energia, wszystko się zgadza. Tylko mi zaczęło brakować tlenu, żebym ja tutaj szybko nie umarł teraz. Czekajcie, mam jeszcze jedną butlę z tlenem. Dobra, podmienione. O, już prawie zapomniałem o tym. Warto pamiętać o tych rzeczach, żeby tego nie zgubić gdzieś po drodze. Kurde, cały czas mi teraz zaczyna brakować energii. Muszę zacząć myśleć nad jakimś naprawdę wydajnym źródłem produkcji energii i myślę, że to też zrobimy w następnym odcinku. Także słuchajcie, dzisiaj dotarliśmy do końca dzisiejszego odcinka. Mam nadzieję, że wam się podobał i jeśli tak, to zostawcie obowiązkowo łapę w górę pod spodem. No i dzisiaj zobaczmy jeszcze te dwie rzeczy, które możemy sobie odebrać. W następnym odcinku na pewno odbierzemy sobie więcej ciekawych rzeczy. Pokażę wam, jak działa m.in. skaner i tym podobne rzeczy. Zobaczmy, co tutaj mamy. Mamy skaner module Rare Ores, czyli rzadkie rudy będziemy mogli sobie teraz skanować za pomocą naszego skanera, ale to też w następnym odcinku. No i druga rzecz do odebrania to jest po prostu rzadka nagroda i tutaj mamy kolejną rzecz do skanowania struktury, czyli możemy skanować teren w poszukiwaniu struktur. Ciekawi mnie, czy będzie można skanować tym skanerem struktury tego typu właśnie jak na przykład dungeony w kosmosie na planetach, bo może po prostu ten dungeon locator nie zadziałał tak jak to działało, jak miało działać. Jest napisane tutaj, że on kłamie. Ja nie zauważyłem tego. Słuchajcie, tam jest napisane lies. Żółtą czcionką. O kurde, zostałem oszukany w takim razie przez ten dungeon locator, ale jajca. No dobra, słuchajcie, dojechaliśmy do końca <laughs> dzisiejszego odcinka. Cały odcinek byłem okłamywany przez to urządzenie, ale jaja. W każdym razie, dziękuję wam bardzo za oglądanie. Poprzedni odcinek macie w tym momencie na ekranie końcowym. Trzymajcie się, na razie i cześć.